Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. No i co, odpaliłem WSK i jedziemy sobie na rybki. W dzisiejszym odcinku będziemy łowić lina. I mam nadzieję, że leszcz się wytarł, więc spróbujemy też złowić sobie leszcza. Nie byłem na rybach już 2 tygodnie. 2 tygodnie też nie nęciłem, więc nie mam co za bardzo się nastawiać na jakieś duże ryby. Jadę po prostu, bo jest fajna pogoda. Jest godzina 17, zero wiatru, normalnie liście się w ogóle nie chcą ruszyć, więc pogoda jest zaje fajna. Tylko najgorsze, że dzisiaj jest piątek, 13 i mam nadzieję, że nie przyniesie mi to pecha. Dobra, widzimy się na pomoście. Kurczę, tak dawno nie byłem na rybach, że aż widzę, że mi ścieżka zarosła. Jak na złość zapomniałem jeszcze gówniaków. No ale mam nadzieję, że nie wpadnę. Bo jak wiecie, dzisiaj jest piątek 13. Nie no, teraz najgorszy moment. Dobra, jestem już na pomoście. Tylko zobaczcie, jaka fajna pogoda. Zero fali. Tylko najgorsze jest to, zobaczcie, jak w ogóle tu zarosło. 2 tygodnie temu, jak tam łowiłem, to było 100 razy mniej liści. Teraz to tam jest masakra. Ciekawe, czy jak złowię jakąś większą rybę, czy ją wyholuję. Prawidłowo powinienem trochę te liście powyrywać. No ale mi się wydaje, że te liście są po prostu... Ale te liście są pod ochroną. I nie za bardzo je wyrywać. Na początku rozrobimy sobie karmę. Dzisiaj mam takie większe wiaderko, bo planuję na nim siedzieć. Bo ta ławka, jak widzicie, jest bardzo w złym stanie. No i co? Robimy pierw zanętę. Ciekawe, co mam w ogóle w plecaku. Taką karmę, lin karaś za 6 zł. O, pinki czerwone i takie białe robaki. Gdzie wąsuś zaszalał i kupił dwie paczki. Oraz taką kukurydzę, słodka. Słodka dlatego, bo jest bardzo twarda. No i oczywiście takie jedzonko wpłynie. No i chyba to było wszystko. O, tu mam jeszcze taką starą karmę. Dawno nie byłem już na rybach, więc trzeba dobrze podkarmić. O, ta jest taka fajna. Kurczę, jak pachnie. Jaki tu zapach? Cholera wie, ale pachnie zaje fajnie.
A że wątuś ma dużo robaków, to dodamy sobie trochę, o. Nie ma co żałować. No i oczywiście najważniejsza rzecz, czyli kukurydza. No i co? Mieszamy i lepimy kulki. Udało mi się zrobić 3 kulki. Jedna, druga. I staramy się rzucić w to samo miejsce. Idealnie. Tylko te robaki są jakieś takie małe. Ciężko będzie w ogóle je nabić na haczyk. Zobaczymy, czy te białe są trochę większe. Kurczę się, baba mi sprzedała stare jakieś. O, widzicie? No ale to nie szkodzi. Wędka jest zarzucona. O, tutaj jest mój spławik. Tylko zobaczcie, jak tam bąbluje lin. A wątuś trochę zgodniał i sobie otworzymy takie jedzonko w płynie. Tylko posłuchajcie. O, nie ma nic piękniejszego niż taki dźwięk nad wodą. Kurczę, a jak to smakuje. Ach. Najważniejsze, że po 2 tygodniach są takie drobne bąbelki. A jak są drobne takie bąbelki, taka piana, to jest oznaka, że lin żeruje. Tylko jest taki jeszcze znak zapytania, czy w ogóle będzie chciał brać na wędkę. Jak żeruje, to nie oznacza, że zawsze go złowicie. Nieraz po prostu lin tylko je to, co znajdzie na dnie, a to, co jest na haczyku, to ma w dupie. Widzicie to? Kurczę. Szkoda, że nie koło spławika. No ale jak ryba tam żeruje, to i będzie koło spławika. Nie wiem, czy to jest prawda, czy nie, ale ostatnio oglądałem Tuszola i właśnie opowiadał, że jak ktoś na przykład złowi jakąś rybę i zrobi zdjęcie z czyjąś rybą, to macie właśnie taki pech. A ostatnio byłem na stawie u brata i zrobiłem sobie zdjęcie.
Nie swoją złowioną rybą. I nie wiem teraz, czy to jest jakiś pech, czy jakiś tam fatum, że nic nie złowię. Piszcie w komentarzach, czy wierzycie w takie przesądy, bo ja zawsze byłem w taki, wiecie, obojętny. No ale dzisiaj tak właśnie jestem na rybach i sobie tak właśnie o tym myślę. I nie wiem, czy wierzyć w to, czy nie. Zobaczymy, czy coś złowię, jak nie, no to widocznie coś w tym prawdy jest. Łowiłem ciągle na takie dwie kukurydze. I teraz zmienię taktykę. Zostawię sobie jedną kukurydzę i dorzucę sobie białych robaków. Ale żeby rybka dobrze brała, trzeba oczywiście napluć. No i co, zarzucamy. Kurczę, jest już 19, a jeszcze ani nie miałem porządnego brania. I muszę zmienić po prostu taktykę. Mam takie jedno ziarenko kukurydzy i takie robaki. No i spróbuję sobie polać to żuberkiem. O. To na zapach żuberka może zaczną brać. Jeszcze te robaki mnie tak denerwują. Zobaczcie, jakie one są w ogóle takie małe. Po prostu są takie małe i takie zdechlaki. I pełno jest po prostu takich czarnych, o. Tak 1/3 to jest po prostu czarnych, zdechłych. Ale dziwne, że te robaki w ogóle nie śmierdzą. Bo moja hodowla robaków to powiem wam, że capi jak nie wiem. I tak sobie myślę, czy jak oni w ogóle je robią, nie? Czy robią tak jak ja, że wkładam jakieś mięso i te muchy tam srają, robią jajka i te robaki wytwarzają się. Czy po prostu mają już jakąś technikę, że robią to jakoś, wiecie, inaczej. Piszcie w komentarzach, jak wiecie, jak się wytwarza robaki na taką większą skalę. Mam ustawiony duży grunt, żeby złowić jakąś większą rybę. A zobaczcie, co chwilę ciągnę takie gówno. Zahaczy mi się to, a ja debil, wiecie, czekam 10 minut za rybą. A jak tu ma ryba wziąć, jak tu się zaczepiły... A jak ryba ma wziąć, jak tu się zaczepiło takie resztki jakiegoś zielska. Nieraz właśnie warto przerzucić co jakiś czas zestaw, bo nieraz czekacie za braniem, jak jakiś debil, a to wszystko jest, wiecie, oplątane, zaplątane, jak ryba ma wziąć. A z racji, że nic nie bierze, to na kukurydzy piszę na półce, że jest słodka. No i tak sobie myślę, myślę, czy ona faktycznie jest.
No i powiem wam, gówno, a nie jest słodka. A że jej nie zjadłem, bo po prostu kukurydzy nie lubię. A przy okazji, że nic nie chcę brać, to powiem wam taką jedną moją historię z ryb. Pamiętam, jak byłem taki młodszy, miałem gdzieś 18 lat i też pojechałem na ryby. I była taka pora jak teraz, wieczór, lato. I na pomoście było pełno takich much, nie? Nie muchy, tylko takie ważki, takie większe, nie? I sobie tak łowię, łowię i wiecie, jestem tak jak teraz. Czapka z daszkiem i kurde, czuję, że mi coś wleciało do ucha, nie? I kurde, w środku mnie tak bzyczy, nie? Mówię, kurde, wleciała mi do ucha i w głowie gdzieś ją mam, nie? Ja jestem spanikowany i mówię, jadę do domu, nie? A zanim dojechałem do domu, przychodzę i kurde, w głowie normalnie cisza, nie? Tak jakby, nie wiem, zdechła w środku i kurde, też nie wiedziałem, co zrobić, ale tak zostało i wiecie, no i do teraz. No i nie wiem, co z nią w końcu się stało, czy ona po prostu zdechła i wiecie, i tam zgniła, czy po prostu jakieś miałem paranoję i po prostu jak jechałem do domu, to ona mi po prostu może, wiecie, frunęła z ucha. I to była taka moja jedna historia z ryb, trochę taka nieciekawa, no ale ważne, że się dobrze skończyło, nie jestem głuchy, wszystko dobrze słyszę. I teraz jak jestem na rybach, to jak widzę jakieś muchy, że się kręcą, to po prostu zakładam kaptur, żeby mi nie wleciała drugi raz. Dobra, nic nie chcę brać i wpadłem na taki pomysł, że po prostu zmieszam grunt. W dupie mam te liny, leszcze i węgorze. I po prostu chcę złowić jakąś wzdręgę. I jak złowię jakąś wzdręgę, pakuję klamoty. A po co mi ta wzdręga? Żeby wsadzić do pułapki, żeby złapać lisa. Bo jak dobrze wiecie, kto mnie ogląda, lis mi zjadł całe mięso, które miało służyć do mojej hodowli robaków. I przez to, że lis mi zakosił to mięso, chcę chłopaka złapać w klatkę i planuję go wywieźć WSK-ą gdzieś daleko. Za karę, że zjadł mi całe mięso. Zobaczcie, co złowiłem. Po 10 minutach w końcu udało mi się złowić taką wzdręgę, o. Niestety, ale tą wzdręgę biorę do domu i na pewno zdechnie przez drogę. Ale tak czy siak muszę ją ukatrupić, bo będzie mi służyć jako przynęta na lisa. Przepraszam cię, wzdręgo, ale niestety wypadło na ciebie. Mam nadzieję, że lis taką wzdręgę lubi i się skusi. No i co, wkładamy ją do wiaderka. Pakuję klamoty i lecę do domu. Kukurydzę wyrzucam, ponieważ już na ryby nie idę. Pierdzielę to.
A z czego jestem najbardziej zadowolony? Że gówno brało i po prostu mam dobry czas, żeby wrócić do domu, bo jest godzina 19 i chociaż na spokojnie sobie zostawię pułapkę na lisa. Kurczę, nieraz się zastanawiam, gdzie mam telefon. W kieszeni nie mam, a po prostu mam go na statywie. Dzisiejszy wypad na ryby to był taki jeden z gorszych, ponieważ gówno złowiłem i po prostu dzisiaj jest 13 piątek, wziąłem podbierak i po prostu zrobiłem zdjęcie nie swoją rybą i dlatego też gówno złowiłem. Nie no, odpalam WSK i lecę do domu. Ja pierdo, zostawiłem klucze na pomoście. No co to jest za pechowy dzień dzisiaj? No kurde, muszę iść, nie? Czekajcie tutaj, dobra? Kurwa. Dobra, mam te zasrane klucze. No kurde, takiego pechowego dnia na rybach jeszcze nie miałem. Jeszcze debil zostawiłem klucze na pomoście, nie? Pamiętajcie, zawsze jak kluczycie, to chowajcie klucze albo gdzieś pod drzewem, albo po prostu do kieszeni. No i co mogę wam powiedzieć? Dzisiaj był najgorszy dzień na rybach. Złowiłem tylko jedną wzdręgę i to po prostu tylko z przymusu. Ani leszcz, ani lin nie chciał brać. Lin po prostu się chyba natarło. A leszcz, nie wiem, chyba wyginął. Ty, coś się mi WSK szarpie. Co jest grane? Ale jedziemy.
O, o. Co jest kurde mać grane? Nie pierdziel, że jeszcze WSK muszę pchać do domu. Ale jaja. No co jest grane? Kranik otwarty, rezerwa. No co jest kurde mać? Nic, no muszę pchać do domu chyba, nie? Takiego pechowego dnia na rybach jeszcze nie miałem, nie? Nie to, że gówno złowiłem, to jeszcze chyba nie dolałem paliwa, wiecie? Albo w ogóle nie ma. No pustka. Ja pierdzielę, nie? No co to jest za dzień? Piątek 13, siedźcie w domu. Jeszcze wam muszę się pochwalić, jak zrobiłem sprzęgło. Zobaczcie, widzicie? Jednym paluszkiem potrafię wdusić. Zawsze jak zrobiłem, to musiałem, wiecie, całych sił po prostu to wduszać. A teraz jest leciutko. Nie wiem czemu, ale chyba mam po prostu jakąś oryginalną linkę. Znalazłem tą linkę, bo ostatnio mi pękła. Założyłem. No aż jestem w szoku, że tak delikatnie, lekko może działać w WSC sprzęgło. O. No i co? Ja pcham WSK do domu. Jeśli chcecie więcej takich filmów z przygód wędkarskich, dajcie łapkę w górę, subika, fajny komentarz. No i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Do następnego. Nara. Bu.